An elegant weapon for a more civilized age. Halo, Halo.
Cześć, witam Was bardzo serdecznie, jestem farvick, to jest drugi poradnik. Z kolei dzisiaj sobie powiemy o talii świątyni, jak zacząć nią grać. Jeśli jeszcze nie gracie w tę grę, zapraszam Was do opisu mojego filmu, tam macie link rejestracyjny oraz link do mojego streamu na Twitchu. Dobrze, przejdźmy od razu do poradnika. Żeby zacząć grać talią świątyni, której nie możemy wybrać sobie na początku, musimy wbić poziom czwarty, zdobyć minimum 75 tysięcy złota oraz 1200 pieczęci. Jak to zrobić? Musimy przejść obóz szkoleniowy, inwazję orków oraz minimum jedno zadanie w kompanii Żołnierzy Wilka. Kocie, idź stąd, proszę cię. Dobrze. Jeśli to już mamy, musimy wbić czwarty poziom. Możemy korzystać na przykład sobie z boosterów, ale to nie jest konieczne. Dobrze, skoro mamy już w 1200 pieczęci minimum 75 tysięcy złota, to wyłączę Skype'a. Musimy zakupić sobie talię oraz pakiety. A, jeśli brakuje Wam pieczęci, musicie wpisać wszystkie 5 kodów promocyjnych, które znajdują się w opisie mojego filmu, w tym miejscu. Dobrze, przejdźmy sobie do dalszej części poradnika. Kupujemy najpierw talię świątyni. Proszę bardzo. Oraz, żeby uzupełnić tę talię, zestaw Powstanie Pustki. Świetnie. Przejdźmy teraz sobie do tej talii. Mamy już gotową, ona jest dość średnia, bym powiedział. Nie mamy tutaj żadnych czwórek, mamy same trójki i jedynki. W takim razie musimy uzupełnić. Otwórzmy sobie 10 pakietów z zestawu. Mamy Wanizamę. Wilczy kapitan to się średnio przyda, ale mamy wir wodny. Tu dla twierdzy. Kolejny pakiet. W tym pakiecie mamy koralową kapłankę, bardzo silna karta. Lisek, Yukiona, Święty Kirin, trochę drogi, ale Naga, Władca Przypływów, Mur wodny. Przejdźmy sobie dalej. Ósmy pakiet. Co to jest? No, może być nawet całkiem niezłe. Dziedzictwo, dość mocne. Yeti z Gór Cienia, średnio. Przyzwany duch, Kirin, Biały Lis na uzupełnienie. Kolejny pakiet. Wanizame, Kirin. Naga, Władcy Przypływów mamy. O, mamy bardzo dobrą kartę. Nioraj Sainese. Ona jest dość mocna, bardzo nawet bym powiedział mocna. Przejdźmy sobie dalej.
Zielony duch. Straszny wilk. Naga wojownik. Bardzo dobra ta karta. Przątka. Przątka księżycowego jedwabiu. Nie tutaj, nie tutaj. Ale może się przejść do nekropolii. <clears throat> Kolejny pakiet. Co my tutaj mamy? Anioł Stróż. Wilczy Mściciel. Naga Władca Przypływów. To jest też dość mocna karta. Kolejny Naga Wojownik. Fajnie. Żółw z gór cienia. Bardzo mocny tank. Nawet trochę za mocny. Kolejny pakiet. Kirin. Za dużo Kirinów. Naga Wojownik po raz trzeci. Piekielny Niszczyciel to jest słaba karta. Upiór Pustki. Dziedzictwo po raz kolejny. Mur wodny. Trzeci pakiet. No nie powiem, karty są nawet w miarę do przyjęcia. W tym pakiecie nie mamy nic ciekawego oprócz Labiryntu Lodu, to bardziej pod jakieś OTK. To jest dość mocne dla twierdzy. Kolejny pakiet. W tym pakiecie Wanizame mamy za dużo Kirin, Śnieżna Panna, dość fajna, Śnieżny Lisek, Kapaszoja, no może być. Ochrona przed mrokiem to na jakąś nekropolię. Tydzień oswojonych dusz. No. Średnio, średnio. Ostatni pakiet chyba. Kirin, Śnieżna Panna, Biały Lis, Kenshi, Kapaszoja, Wilczy Mściciel po raz kolejny. I to są wszystkie pakiety. W sumie możemy złożyć sobie jakąś przykładową talię. Na pewno wrzucimy tych, tych, tych i tych. A może tak, wyrzućmy sobie wszystko. Stwórzmy sobie nową talię. Zrobimy sobie deck 1 na przykład. Co by się... Mamy Yukiko, poszukiwacz chwały. No, to jest podstawowy bohater tej świątyni. Niezbyt super dobry. Na razie olejemy, przejdźmy do stworzeń. Mamy tylko trzech żarłaczy. To zagramy tylko trzech. Trochę mi jest smutno. Zagramy cztery duszki, cztery liski. To jest podstawa. Cztery kolorowe kapłanki. Kappa. Strażnik Shinri. 2, 1, 4, hipnoza. Co jeszcze mamy za 3? Upiór pustki. Dość problematyczny, ale nie powiem, dwie rzeczy można sobie zagrać. Dwa razy kapa mamy już 4, 8. No jednego tego to się nie opłaca grać. Za 4 rzucimy sobie Kirin razy 4, Pani razy 4, Nayori Senshi. Żółwia z gór cienia raczej grać nie będziemy. Za 5 będziemy grać do 6. Kenshi, Kapaszoja razy 2.
To jest całkiem mocna karta. Naga, Władca Przypływów. Razy 3. Yeti z Cienia. 3 razy wojownik. Ale mam... Nie, to jest dużo stworzeń, będę musiał jeszcze to poprawić. Święty Kirin. Zobaczymy jeszcze zaklęcia, jakie mamy. To nie jest dobra talia, jest za dużo stworzenia, zaraz to poprawię. Na razie wrzucam, co by można było grać. Lodowe kolce są dość ok. To jest dość średnie. Nie. Błyskawica, cyklon. Tą lodową broń bym mógł w sumie grać. Żadnych murów nie chcę. Na łuty szczęścia. Może spróbujmy sobie zagrać na łuty szczęścia. I tak już gramy 6, 0, 3. Może byśmy zagrali, tak? Mamy... To jest dość mocne. Przyspiesza deck. Średnio. Jedna. Opłaca się grać. Nie. Całkiem okej. Wybierz kartę, lub już więcej to jest okej. Dobra, labirynt to jest mocne. Naprawdę w sumie tych stworzeń w porównaniu nie jest tak... Nie, moment, wrzućmy sobie jeszcze te łuty szczęścia. Na pewno zagramy sobie... Nie. Burzę many, bo my nie zagramy zaklęć żadnych. Moment, zróbmy sobie jeszcze w ten sposób, że usunę sobie ten deck, żeby przenieść wydarzenia. Zagramy tydzień, ten miesiąc tańczących płomieni na pewno. Jarmark cieni. To jest dobry draw. Jarmark cudów, nie? No, od biedy to zagramy. 5, 6. No, łuty szczęścia będziemy grać. Dobra, zagramy sobie ten jarmark jednak. <clears throat> Mamy 6, 1, to jest za dużo. Wrzućmy kilka stworzeń. Mamy 4, 8, 9, 10. Mamy za dużo trójek. Wyrzućmy sobie kapy. I mamy 59 kart. Czyli będziemy sobie grać panią Yukiko na 603, tak? 602. Nie, 603, tak, dokładnie. No, niestandardowo bardzo nawet bym powiedział, ale to może okazać się bardzo mocne, nie powiem. Musimy mieć łuty szczęścia przyspieszające deck, to jest pewne.
To jest wszystko ok. Dobra. To było tyle na tyle w tym poradniku. Bardzo krótki poradnik, ale niektórzy mogą nie wiedzieć, jak wybrać sobie talię z świątyni na bardzo niskim poziomie. Widać, mam tylko czwarty poziom. Zapraszam jeszcze raz Was na mój stream, na link rejestracyjny w opisie oraz w opisie filmu są też kody, które pozwolą Wam zagrać tą świątynią na małym poziomie. Trzymajcie się, cześć.